Good as always. Uh, we try to prepare the best we can, uh, manage the load correctly, try to be as fresh as we can, but at the same time, uh, use this time to uh, prepare ourselves best possible for the playoffs. Yeah, these, these games are tricky, especially uh, we had uh, maybe bad history this, this season with the, with the teams that are below uh, certain uh, positions on the on the league, but uh, it's important to maintain focus. It's important to approach it normally like we would against any other game. I know it's a little bit pressure now with the positioning of the for the playoffs, but it's part of the, the whole season, and, and uh, we need to be as calm as possible, uh, as focused, and try to do our best and uh, don't take anything for granted. This Zielona Góra is a really good team, as all the teams are in this league. It's, you know, you never know uh, who can have a good night, so you know, we have to uh, deal with it. If it happens, uh, we, we fight through it. We manage to get the confidence back. If we can win this, if we can put ourselves in a great position, we will do that, and uh, it will give us best, better chances to, to, to go into the playoffs. Uh, well, no, it's too many calculations. It's too many teams right now, and uh, uh, I have uh, um, I have an opinion that when you think about certain teams and you think you're gonna have uh, better chances, uh, you never know. You know, it's a playoff. It's a co- completely, you go from scratch, you go from zero, and anything can happen. And teams evolve during the season, and it's not the same. If we had a, a good run after some teams in the beginning of the season, it's not gonna be the same as, as playoffs. It's a couple games in a row. It's uh, load management. It's uh, also, you know, if uh, you're in a good shape or not. It depends. It depends on that. If you miss some shots or make some shots, you know, it's anything can happen. So I think we should just focus on ourselves, see at which position uh, we can uh, finish the best, and hopefully have a home court advantage.
W sobotę ostatni mecz sezonu regularnego, podejmiemy zespół z Zielonej Góry. Co to za przeciwnik? Jest się czego obawiać?
Przede wszystkim musimy skoncentrowani podejść do tego spotkania, bo wiemy, o co walczymy. Walczymy o to, żeby być na trzecim miejscu. Akurat tak mecze się fajnie ułożyły, że wszystko od nas zależy i tylko i wyłącznie zwycięstwo jest w naszych głowach.
Czy między sobą rozmawiacie, na kogo trafić, kalkulujecie, czy patrzycie tylko na to, żeby wygrać?
Na razie patrzymy tylko, żeby wygrać, bo w przypadku porażki możemy spaść na piąte miejsce, a tego nie chcemy. Walczyliśmy cały sezon po to, żeby play-offy, pierwszą rundę zaczynać u siebie, więc teraz tylko i wyłącznie patrzymy na to, żeby zwyciężyć z Zieloną Górą.
Ty masz rywala, z którym chciałbyś się spotkać?
W play-offach Coś tam już myślę, ale mówię, na razie, na razie jestem, jestem myślami przy tym najbliższym meczu i zakończeniu rundy zasadniczej zwycięstwem.
To siedem wygranych spotkań do wielkiego finału to dużo czy mało?
To jest i dużo, i mało, ale najważniejsze, czy się zaczyna u siebie w domu, czy pierwsze mecze na wyjeździe, bo jednak no, u siebie w domu to gramy sześciu na pięciu, a na wyjeździe no jednak no, trzeba urwać to jedno zwycięstwo.
A jak ten tydzień przebiegał? Bo to dziewięć dni od ostatniego spotkania do kolejnego spotkania, dziewięć dni przerwy to dużo czasu, żeby nad pewnymi elementami popracować i pewne rzeczy poukładać, yy, coś nowego wprowadzić już przed playoffami?
Przede wszystkim skupiliśmy się na, na tych błędach, które popełniliśmy i w meczu z Anwilem Włocławek, i w meczu ze Startem Lublin w końcówkach. Skupiliśmy się na tym, wyciągnęliśmy wnioski i mam nadzieję, że teraz już w każdym meczu, w żadnym meczu do końca sezonu nie powtórzy się taka sytuacja jak w tych dwóch meczach.
Krzysztof, to co? W sobotę zapraszamy wszystkich kibiców do trzy M K Areny, żeby ten sezon zasadniczy zakończyć przytupem, zwycięstwem i wejść dobrym nastawieniem w play-off.
Dokładnie, zapraszamy wszystkich na ten mecz. Bądźcie z nami, wspierajcie nas i bądźcie naszym szóstym zawodnikiem, jak do tej pory. Hej Stal!
Andrzej, już w sobotę ostatni pojedynek sezonu zasadniczego. Spotykamy się z zespołem z Zielonej Góry. Jaki to przeciwnik?
Na pewno zespół z Zielonej Góry nie ma teraz nic do stracenia i jest to przeciwnik, któremu jeśli poda się rękę, to będą mogli to wykorzystać i grać na, na, na przysłowiowym luzie. Jest to zespół, który poprawił obronę znacznie, jeśli chodzi o pierwszą część sezonu, a tym, co jest, tym, co jest teraz, starają się w ataku wykorzystać swoich strzelców, jak Kikowski, jak Horn, którzy oddają rzuty, jeśli, jeśli są po prostu na boisku. Do tego wszystko napędza, napędza Musić. Nie wiemy, czy wystąpi też A J English, bo on jest tam na pewno ważną postacią.
Rozmawiałem z Nemanją. Nemanja mówił, że to też taki może być mecz pułapka i trzeba być od początku mocno zmotywowanym i skoncentrowanym na tym, żeby wygrać.
Dokładnie. Po prostu skoncentrujmy się na tym meczu. Wiemy, że to ostatni mecz sezonu, ale gramy o przewagę parkietu w pierwszej rundzie. Jeśli wygramy, to na pewno to mamy i potraktujmy to jako challenge.
E, Czy patrzycie mocno, spoglądacie w tą tabelę, jak to się może zakończyć?
Nie.
Przeprowadzałeś kalkulację z kim, co i jak, czy raczej patrzymy na siebie, wygrana i...
Oczywiście, że w głowie to mam, ale w ogóle się na tym nie koncentrujemy i nie ma to znaczenia. My wygrajmy i mamy przewagę parkietu, minimum czwarte miejsce i tylko na tym jesteśmy skoncentrowani.
To co, zaczynamy majówkę od zwycięstwa Stalówki, bo w sobotę już można powiedzieć, niektórzy jadą na urlopy i tak dalej. Warto, żeby przyszli kibice, wsparli nas i rozgrzali się odpowiednio przed playoffami.
Dokładnie, zrobimy wszystko, aby w sobotę zwyciężyć i aby w dobrych nastrojach wejść w play-off.
Andrzej, życzę zwycięstwa, realizacji wszystkich celów, no i razem po zwycięstwo.
Dziękuję bardzo.